Otwarło się niebo i zabrzmiał głos Ojca. To jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie.
Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Wtedy Jezus przyszedł z Galilei do Jana nad Jordan, aby przyjąć od niego chrzest. Lecz Jan wzbraniał się, mówiąc: to ja powinienem przyjąć chrzest od ciebie, a ty przychodzisz do mnie? Jezus mu odpowiedział: zgódź się na to, gdyż teraz trzeba nam wypełnić całą tę powinność. Wtedy się zgodził. Zaraz po chrzcie Jezus wyszedł z wody. Wtedy otworzyło się mu niebo i zobaczył Ducha Bożego, który zstępował na niego jakby gołębica. Rozległ się też głos z nieba: On jest moim Synem umiłowanym, którego sobie upodobałem. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, rok liturgiczny, który dla uczniów Jezusa jest pomocą w przeżywaniu cyklicznym tajemnic, wydarzeń życia Jezusa, między innymi został ustanowiony w tym celu, aby można było zatrzymywać się w pewnych określonych dniach i chwilach po to, aby widzieć ważne wydarzenia, aby odkrywać, że działanie Jezusa, działanie Mesjasza związane jest z realnym czasem, związane jest z konkretną historią, z konkretnym miejscem.
I gdy co roku wracają do nas te wydarzenia, gdy co roku je wspominamy, za każdym razem na nowo próbujemy odkryć, co w tej znanej treści Pan Bóg ma nam do powiedzenia dzisiaj, w aktualności, którą przeżywamy. Jest więc rok liturgiczny pomocą, możemy tak bardzo powiedzieć, takim prostym katechizmem, za pomocą którego pouczani jesteśmy o życiu Jezusa i o Jego znaczeniu dla nas. Jakie te wydarzenia mają dla nas znaczenie. Kiedy rozważałem słowo z dzisiejszej Ewangelii, zwróciłem uwagę również na katechizm Kościoła katolickiego. Moi drodzy, na samym początku, w pierwszej części katechizmu, która zatytułowana jest Wyznanie wiary, gdzie współcześni ojcowie Kościoła omawiają skład apostolski, omawiają wyznanie wiary, znajdujemy jak gdyby uzasadnienie, dlaczego jest rok liturgiczny. Znajdujemy też teologiczne pogłębienie dzisiejszej uroczystości. Tych z Was, którzy mają na swoich półkach ową grubą, niebieską księgę, zachęcam, tak tylko dla wspomnienia, numer 535. Jeszcze ze dwa razy przypomnę, tak żeby się utrwaliło, żeby można było też i do katechizmu zajrzeć. Ponieważ, tak jak zauważyliście, staramy te liturgiczne święta, staramy się wspólnie pogłębiać je także na poziomie teologicznym, żeby nasza wiara zakorzeniona w Słowie Bożym, ugruntowana w nauczaniu Kościoła, była oparciem dla nas w naszej codzienności. Widzimy więc wydarzenie, które można określić za pomocą takiego sformułowania wydarzenie graniczne. Wraz z przejściem Jordanu, czy wejściem w Jordan, rozpoczyna się w życiu Jezusa zupełnie nowy etap życia. Rozpoczyna się etap, który bibliści nazywają publiczna działalność. Pierwszy publiczny czyn. Kończy się 30 lat życia ukrytego. Kończy się taki czas, kiedy Jezus, Pismo mówi, wzrastał w mądrości i łasce u Boga i u ludzi. To był czas, kiedy Jezus uczył się, poznawał tradycję biblijną, Kiedy Jezus uczył się życia w sprawiedliwości, w pobożności, żył tak, jak każdy bogobojny Żyd. To był czas, moi drodzy, jego, tak możemy powiedzieć, duchowego wzrostu. W swoim człowieczeństwie bowiem Jezus podobny był do wszystkich ludzi. Nie miał jakiejś mega kosmicznej wiedzy. Czyli mówiąc tak kolokwialnie, gdy poszedł do jesziwy, do szkoły, musiał się uczyć pisać. Tak jak nasze dzieci muszą uczyć się pisać. Nie miał umiejętności czytania od razu. Nie miał żadnej wiedzy dotyczącej nieba, astronomii czy... Myślę, że ciężko by się mu było dogadać z Einsteinem na poziomie tych wszystkich, gdyby w tamtym czasie się spotkali. Einstein miał swoją wiedzę, a Jezus swoją. Jego człowieczeństwo było naprawdę realnym człowieczeństwem. I dlatego wzrasta, dlatego poznaje, uczy się. I gdy ma około 30 lat, kiedy trwa służba Jana Chrzciciela, Jezus zostaje wezwany do tego, aby odpowiedzieć na służbę Jana Chrzciciela. Moi drodzy, chciałbym dzisiaj na to zwrócić uwagę, na ten moment, że chrzest Jezusa jest chrztem, który wpisuje się w całą służbę Jana Chrzciciela. Adwent, który wspólnie przeżywaliśmy już my dwa razy. Większość z Was przeżywała już kilkanaście czy kilkadziesiąt razy, kiedy Jan Chrzciciel był wstawiany na przykład wiary. Kiedy Jan Chrzciciel był pokazywany jako ten, który ma usłużyć Izraelowi, żeby wskazać na Mesjasza. Dzisiaj musimy powiedzieć sobie, że Jan Chrzciciel przyszedł także dla Mesjasza, że służba Jana Chrzciciela to była służba ochrzczenia Jezusa. I dzisiaj to wyraźnie usłyszeliśmy, kiedy Jan Chrzciciel chce się wycofać i mówi, to ja potrzebuję chrztu od Ciebie. To ja potrzebuję tego zanurzenia, które Ty masz dać. A Jezus mówi nie. Musimy wykonać to, co jest sprawiedliwe. Widzimy więc poszerzenie naszej wizji służby Jana Chrzciciela. Oto Jan posłany do Izraela, ale też Jan posłany dla Mesjasza, żeby go ochrzcić. Po co Jezus, moi drodzy, miał przyjąć chrzest? Jest cały czas w komunii z Bogiem. Wypełnia wolę Ojca.
Najmocniejsze. Moi drodzy, kiedy wchodzi do Jordanu, kiedy bierze chrzest, wchodzi w niezwykłą komunię. Jest w komunii z ludźmi na poziomie człowieczeństwa. Wchodzi w komunię grzeszności człowieka. Kiedy przyjmuje chrzest, bierze na siebie, moi drodzy, w tym momencie grzechy całego wszechświata. Wszystkie grzechy, które ludzie popełnili, popełnią i popełniali przed Nim i w trakcie Jego życia. Ponieważ Jordan w czasie, kiedy Jan udzielał chrztu, moi drodzy, niejako to wszelkie zło, gdy ludzie wyznawali grzechy w Jordanie i chrzest brali, ta woda im obmywała te grzechy. I teraz, kiedy Jezus, ojcowie Kościoła mówią, wchodzi w ten mulisty Jordan, kiedy jego nogi są w tym błocie, jak gdyby wchodzi w komunię z grzesznością człowieka. Sam nie popełnia grzechu. Nie ma żadnego grzechu. Pismo mówi, wyszedł natychmiast. Nie został więc żadnego wyznania, nie miał co wyznać, ale pokazuje swoją solidarność. I teraz lepiej rozumiemy 53 rozdział Księgi Izajasza, gdzie Pismo mówi, lecz Pan zrzucił na Niego grzechy nas wszystkich. To jest ten moment. Chrzest w Jordanie to moment, kiedy Jezus przyjmuje na siebie grzechy ludzi. Moi drodzy, i dlatego jesteśmy świadkami czegoś zupełnie niezwykłego, co się dzieje później. Kiedy przychodzi Duch Święty, to Duch Święty przychodzi już na Jezusa dźwigającego na sobie grzechy. Bo zobaczcie, Pismo mówi bardzo wyraźnie, zaraz po chrzcie Jezus wyszedł z wody. Czyli Jezus jako jedyny wyszedł z wody i miał na sobie solidarność z grzesznymi ludźmi. Miał na sobie niejako to grzeszne człowieczeństwo. I w tym momencie, co mówi Pismo? Otworzyło się mu niebo i zobaczył Ducha, który przyszedł do niego jakby gołębica. Jezus zostaje napełniony Duchem. To Jego człowieczeństwo, w cudzysłowie obdarowane grzesznością, to Jego człowieczeństwo zostaje napełnione Duchem Świętym.
I słyszy ten głos, który mówi: to jest mój umiłowany Syn. To znaczy, że Bogu Ojcu spodobało się utożsamienie, bo tak teolodzy mówią, utożsamienie Syna Bożego człowieczeństwem realnym, grzesznym. I dlatego, siostry i bracia, czytając to o Chrzcie Pańskim, widzimy, że zaczęło się coś nowego, bo jest otwarte niebo, bo jest Duch Święty, bo jest głos z nieba. Zaczęła się nowa epoka. Można chrzest Jezusa w Jordanie nazwać nowe stworzenie. Mocniej, moi drodzy, zaczęła się odbudowa raju. Tam, nad Jordanem, zaczęła się Boża odbudowa raju. Tam po raz pierwszy możemy powiedzieć, jak gdyby widzimy powtórkę tego, co w pierwszej księdze Mojżeszowej napisali. Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. A dalej, a Duch Boży unosił się nad wodami. To jest ten sam Duch Boży, który unosi się nad wodami Jordanu. Moi drodzy, to jest to samo wydarzenie. Zaczyna się nowe stworzenie. W tym nowym stworzeniu, jak gdyby takim decydującym momentem, osobą jest Mesjasz, Jezus, który wtedy zostaje publicznie ogłoszony, że jest Mesjaszem, który utożsamia się z człowiekiem, grzesznym człowiekiem, że jest Synem Boga, ale jest tym, który przychodzi, aby jako prawdziwy człowiek wolę Boga wypełnić. Kiedy dzisiaj, moi drodzy, no niemalże każde zdanie, czy każdy wyraz tego fragmentu Ewangelii prowadzi nas do innych biblijnych wydarzeń. Niech wystarczy nam na razie to takie proste sformułowanie nowe stworzenie. Zaczyna się odbudowa raju. Zaczynają się czasy ostateczne. Można powiedzieć, w tym momencie, do tego czasu trwało prawo i prorocy. Jan wszedł na szczyt.
Jan Chrzciciel zrobił wszystko, co było, co miał zrobić. Teraz zostanie jak gdyby doświadczy swojego odejścia, skazany na śmierć przez Heroda. A Jezus rozpocznie swoją służbę, aby zakładać, aby budować to Królestwo Boże. Gdzie zaczęło się Królestwo Boże? Gdzie zaczął się raj, ten nowy raj nad Jordanem. I dlatego to wydarzenie jest tak ważne, że w kalendarzu liturgicznym ma osobne święto, że ma odrębne święto, które co roku jest przypominane, bo zaczęło się budowanie raju. Dla nas, którzy dzisiaj tego słowa słuchamy, to słowo ma nam przypomnieć nasze wejście, czy próbę wejścia do raju, jakim jest dar chrztu, który przyjmujemy. To też ma być nasz nowy początek. Potem mają przychodzić nauczania, rodzenie wiary w Kościele, sakramenty święte. Ale wszystko to tutaj, w tym wydarzeniu nad Jordanem, jak gdyby rozpoczyna się. Z praktycznych zastosowań to dzisiejsze słowo to widzę takie trzy. Pierwsze, najbardziej oczywiste i najbardziej proste, to jest wdzięczność za swój chrzest. To jest podziękowanie dobremu Bogu za rodziców, że przynieśli do Kościoła, za rodziców chrzestnych. Może znacie tego, kto was chrzcił, to modlitwa Panu Bogu, podziękować za tenże dar. Drugie zastosowanie, moi drodzy, jest już trudniejsze, ponieważ ono może od nas wymagać czegoś takiego trudniejszego. Mianowicie zapamiętać, że raj rozpoczął, że Bóg zaczął odbudowę raju na ziemi, że zaczęło się to wtedy tam nad Jordanem. Zainicjowane zostało nowe stworzenie, czasy ostateczne, tam nad Jordanem rozpoczęły się, czyli żyję w czasach ostatecznych. Uświadamiam sobie, żyję w czasach ostatecznych. I to jest jak gdyby to drugie zastosowanie, że muszę zobaczyć, czy tak rzeczywiście żyję.
Czy mam świadomość tego, że moje życie jest zakorzenione w tym świecie, jako świecie, który przeżywa czasy ostateczne? A trzecie, ostatnie, takie bardziej może adresowane do poziomu naszej woli. Zgódź się, gdyż teraz trzeba nam wypełnić całą tę powinność. Jezus i Jan posłusznie wypełniają Boże Słowo, Boże prawo. W takim razie są dla nas wzorem, że w czasach ostatecznych, w czasach, kiedy Bóg zaczyna odbudowywać raj, tak samo jesteśmy wezwani, aby żyć w posłuszeństwie temu, co w swoim Słowie nam przekazuje. Amen.